No witam moi drodzy. Mamy połowę sierpnia. Nadszedł ten dzień, kiedy mogłabym zrobić test smaku moich pomidorów, żeby prze-, chociaż w jakiejś tam części pokazać Wam przekrój, teksturę, ewentualną plenność, jak to wyglądało w tym sezonie, co, co mi przetrwało, co dobrze plonowało. Jaki jest smak? To takie subiektywne moje odczucia, jakie będą, to Wam troszkę opowiem o tym. Natomiast dzisiaj zrobiłam tylko i wyłącznie koktajlowe pomidorki, ponieważ mam w sumie czterdzieści odmian, no i nawet mi się na stole nie zmieściło czterdzieści odmian, więc dzisiaj są to koktajlowe. Poza tym gadanie i słuchanie przez godzinę to chyba troszkę za dużo. Jestem, kto mnie zna, to wie, że sprzedaję nasionka swoje ze wszystkich odmian, ale jestem trochę dziwnym sprzedawcą, ponieważ ja sprzedaję troszkę na Allegro, jestem rysmanek osiemdziesiąt cztery, to będzie w opisie. Albo znajdźcie mnie na Messengerze Pasjonatka Ogrodu, ale jestem dziwnym sprzedawcą, ponieważ proszę Was, nie kupujcie jeszcze teraz, ponieważ możecie złożyć zamówienie, możecie to kupić oczywiście, ale to będą jeszcze stare odmiany, mało, mały wybór. Proszę Was, poczekajcie do września, wtedy będziecie mieli wszystko fajne, ładne, nowiutkie, świeżutkie. No i będą wszystkie te odmiany, które właśnie teraz Wam pokazuję. Więc może zacznijmy. E, Chyba najbardziej wyczekiwana odmiana w tym roku i przeze mnie, i przez moich subskrybentów e, to był megagroniasty czerwony. Taką tylko nazwę znam. Megagroniasty. W gronie ma pięćdziesiąt, sto, no nie liczyłam, ale mnóstwo pomidorków, bardzo plenny. Nie powiem Wam, ile zbieram tygodniowo, ponieważ najwięcej zbierają moje dzieci. Nie wiem dokładnie, ile zjadły, ale no wiem, jak to grono wygląda. Kto jest zainteresowany, to niech sobie spojrzy na samym końcu tego filmu. Będą odnośniki do moich filmów starszych, gdzie właśnie będą pokazywane pokroje moich pomidorków. Ale miałam mówić o tym pomidorku, jak on smakuje. Mm. Słodziutki, fajny, zwięzły, nie pęka. Do śniadaniówki się bardzo dobrze nadaje. Nic mu się nie stanie. Jest taki zwięzły, ale nie jest twardy. Bardzo smaczny, bardzo dobry. Czyli i plenność, zdrowotność i smak. Wszystko na plus. Super. Będę go uwielbiała, chełpiła. Uwielbiam go. Hmm, tutaj jest moja odmiana, którą mam chyba z piętnaście lat, jak nie dłużej. Hmm, Megagroniasty. Pierwszy, którego w ogóle zdobyłam. Nazwę nie znam, więc będzie megagroniasty. Żółty. On jest delikatniejszy. On jest taka, hmm, taka delikatna galaretka, taki Mm. Troszkę bardziej kwaśny, ale ma to swój sens. Ma taki prawdziwy pomidorowy smak. Tamten troszkę jak cukiereczek. Taki, no a ten jest naprawdę bardzo go lubię. Tylko on jest taki delikatniejszy. Jak do śniadaniówki, to raczej tamten, nie ten, bo ten może się rozwalić. Ten najbardziej smakuje, o widzicie, tu pękł troszeczkę. On najbardziej smakuje właśnie z krzaczka zbierany. No jest genialny, też właśnie ma takie wielkie grono. Niezawodny, od piętnastu lat go mam. Super, uwielbiam go. Tutaj mamy hmm, gruszkę. Kiedyś miałam gruszkę, nie lubiłam tej gruszki, nie smakowała mi, nie była plenna. Mama mi chciała dać w tym roku gruszkę, powiedziałam nie chcę, nie chcę, nie chcę, no spróbuj. Spróbowałam i bardzo się zdziwiłam, ponieważ ta gruszka nazywa się syberyjska gruszka. I ta gruszka jest cudowna. Nie dość, że w smaku. Mm, słodziutka, soczysta, wypełniona, no genialna. To jeszcze tak owocuje, super, do samej góry. Przekrój, jak widzicie na obrazku. Genialny pomidorek. Przepraszam za mlaskanie, ale to się właśnie wiąże z testem smaku. To jest odmiana dość komercyjna. Czarna wiśnia. Nie dajcie sobie wmówić, że czarna wiśnia jest czarna. Czarna wiśnia jest taka właśnie brązowawa, taka troszeczkę zielonkawa w środku. Spróbujemy? Oczywiście, że spróbujemy, przecież to jest smaku, prawda? Ona jest z tych kwaśnych. Kto nie lubi kwaśnych, to to nie jest jego pomidor. Ale to też ma sens. No właśnie, niektórzy lubią sernik zjeść, a niektórzy lubią wuzetkę, tak? Są różne smaki, nie ma pomidora idealnego. Sami musicie wybrać, co będziecie chcieli. Tutaj bardzo plenny mm, mhm, truskawkowy. Nazywa się on truskawkowy. Przekrój dość zwięzły jest, ale nie jest twardy. To właśnie jest to zwięzły, fajny, słodziutki. No, no co mam powiedzieć, no kolejny dobry, kolejny dobry pomidor, no super, świetnie. Tu mamy cytrynek wczesny, groniasty. Hm. W jaki sposób on jest groniasty, to ja nie wiem. Groniaste są tamte. To jest komercyjna odmiana. Możecie go często spotkać gdzieś. Mnie nie zachwyciła plennością. Smakiem ok. Bardzo smaczna. Mm. Słodziutka, delikatna, rozpływająca się w ustach. No super. Ale niestety plenność była niezadowalająca jak dla mnie. Choć mój jeden subskrybent powiedział, że one u niego bardzo dobrze, to w gruncie. Ja mam wszystko w foliaku, a on mówi, że w gruncie bardzo dobrze mu się zawiązała. Co to jest? Kto mi powie? Kto mnie zna, to wie. Ogórek meksykański.
Jemy w całości. Sucha przekąska. Bardzo lubię. Niam, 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 niam. <laughs> Taki ma odskocznik. Hmm. To jest odmiana, której nazwy nie wypowiem. Kto chce, niech sobie czyta. Ja nie wiem, jak to przeczytać. Czytajcie sobie sami. Natomiast jest to odmiana. Ja traktowałam ją jako normalną, no fajna, bo ma taki cipelek, który kuje. <laughs> Naprawdę kuje. Dość mocno. Był chyba pierwszy. Naprawdę pierwszy był. Zjedliśmy go bardzo dużo, czyli jest bardzo plenny, smaczny. Z kwaśniejszych raczej. Raczej z kwaśniejszych. Ale jak wyczytałam, to okazuje się, że on jest yy, przeznaczony na suszenie w słońcu. Ja tego nie robiłam, ale podobno tak jest. Hmm? Możecie sprawdzić, nie wiem. Tutaj mamy dwie odmiany yy, małych na balkon. Tiny Tim, smaczniejszy, yy, delikatny. No i maskotka, yy, twardsza skórka, nie do końca mi pasuje ta twarda skórka, ale zależy kto co wybiera, tak? Bo tu mamy plenność, a tu mamy smak. Może trzeba trzy takie posadzić zamiast jednego takiego. Mm. No nie wiem. A tutaj mamy pomidorka, hmm, chyba najsłodszego, jakiego kiedykolwiek jadłam. To jest, nazywa się malinowy smaczek. Jest komercyjny, więc nie płaczcie, ja nie będę miała go dużo. W tym roku stwierdziłam, że troszeczkę go schowam przed dziećmi i schowam go głębiej w foliaku, bo w tamtym roku miałam go na samym początku, więc został wyjedzony. W tym roku go schowałam, wszystko było dobrze, tylko że jak dwa dni temu nagrywałam film, dzieciaki mi podejrzały, gdzie on jest i już została mi tego garstka. Wszystko dla dzieci. Ja to robię wszystko dla dzieci, więc jak mają ochotę, to proszę bardzo. Są najsłodsze, słodszych nie jadłam. Bardzo lubię. Mm, słodziutki, jak cukiereczek. Tak to wygląda. dziesięć odmian za mm, dwa, trzy, cztery dni. Zobaczymy, kiedy to będzie. Będę robiła film o pomidorach normalnych, dużo, wielkiej wielkości. Tam są białe, tam są zielone, tam są te prawdziwe czarne. Mm. No i tyle. No i jakbyście mogli, to poczekajcie do września, jeżeli, jeśli ktoś w ogóle będzie miał ochotę na kupno moich nasionek. Nasionka nie są drogie. E, może ktoś jakiś mi łapkę w górę wystawi, jak mu się podobało to, co mówiłam. A może ktoś jakiś komentarz. E, I oczywiście, e, kto został do samego końca, to się o tym dowie, że wszyscy moi subskrybenci wiadomości, że poinformują mnie, że są moimi subskrybentami, przedstawią się mi, to nie ma problemu, ja im dam dodatkowe nasionka, ponieważ jeżeli Wy mnie oglądacie, skoro Wy mnie lubicie, to ja Was też bardzo lubię, chcę bardzo cenić i chcę Wam podarować coś specjalnie ode mnie, od pasjonatki ogrodu. Także mam nadzieję, Wam się podobało. Super plenne, mega groniaste, super plenne, mega groniaste. Plenne i smaczne, to też są smaczne, ale syberyjska gruszka zadziwiła mnie. Czarna wiśnia, komercyjne, kwaśniejsze, słodziutkie, długie grona, fajnie plenne, mm, cytrynek groniasty, no nie powiem. Ta dziwna nazwa, podobno do suszenia, nie wiem, nie suszyłam, więc nie wiem. Tiny Tim, maskotka i truskawkowy smaczek. Tak to wygląda. Dziękuję za uwagę.